No słuchajcie, gdzieś powinniśmy mieć 24 V na załączenie tych przekaźników. No ale dobra, ja się rozejrzę, spróbuję znaleźć jakiś schemat. Będzie łatwiej to wszystko zdiagnozować, gdzie co i jak jest połączone, bo w tym momencie średnio. Także rozejrzę się i wracam. Sprawdźmy sobie oporność na wyjściu stabilizatora 5,5 kg. Na wejściu nogi numer 1 do układu TA wysoko. Co mamy tutaj na wyjściu z rezystora? 8 kg i rośnie. Wiecie co ja zrobię inaczej? Ja wylutuję te kondensatory, co tutaj są przy tym układzie. Sprawdźmy sobie, jaki jest stan tych kondensatorów. Dobra, jeden mamy. Powinien mieć 22 mikro. Oczywiście aparat nie wyostrzy, bo czemu nie? Powinien mieć 22 mikro, tak jak już mówiłem przed chwilą. A mamy 33 mikro niecałe i 4 ohmy ESR, więc kondensator jest złom. Dobra, sprawdźmy sobie pozostałe dwa. 22 mikro i ostatni jest chyba też 22 mikro. Tak, one wszystkie trzy są 22 mikro. No przynajmniej powinny być. 80 mikro. Powinien mieć 22. No super. Już nawet nie patrzę na ESR tego kondensatora, bo już pojemność, którą pokazał miernik, już mi wystarczy, żeby wiedzieć, że on po prostu jest trup. 21 mikro, 22 prawie, 0,4 ohma w ESR, ale ja mu po prostu nie wierzę. W takim razie wygląda to tak, że jeden z nich, patrząc po ścieżkach, jest prawdopodobnie do filtrowania napięcia do stabilizatora. Robił ciekawą robotę dla tego stabilizatora. Pewnie dobre śmieci mu wprowadzał. Drugi nie mam pojęcia. Nie rozkminiałem tych ścieżek za bardzo, także ciężko mi powiedzieć. Ale dobra, jak już jesteśmy tutaj przy kondensatorach, wylutujmy jeszcze te dwa. One są w obwodzie układu TA, tego zabezpieczającego. Sam jestem ciekawy, co pokażą testy. No i dobra, oba powinni mieć 47 mikro na 50 V. Sprawdźmy, co to za cudo jest. 50 mikro, 0,08 ohma ESR. No, stan według parametrów igła. Sprawdźmy drugi. No, też nie jest zły.
Korzystając jeszcze z okazji, że jest na wierzchu płytka, jest tutaj jeszcze jeden agent, którego przy okazji też wymienię. On powinien mieć 4,7 mikro. Sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. Mamy 5 mikro i prawie, no trochę ponad 2,5 ohma ESR. Więc wymieniajmy to wszystko i sprawdzimy sobie, czy coś to zmieniło. Kondensatory, które montuję, wszystkie na 100 V Panasonica. Oprócz tych 47 mikrowych, 47 mikro będą na 63 V. No dobra, słuchajcie, kondensatory wymienione na nowe, wszystkie 2, 4, 5, 6 sztuk. Więc tak, sprzęt już któryś raz na stół, nawet już nie liczyłem ile razy.
No i dobra, słuchajcie, chwila prawdy. Odpalamy to wszystko. Zobaczymy, co się wydarzy teraz. Słuchajcie, sukces. Mamy to. Zobaczcie, zaświeciła nam się dioda. W końcu mamy załączone przekaźniki głośnikowe. Aż normalnie nie wierzę. W takim razie jeszcze raz sobie sprawdźmy napięcie stałe na wyjściu głośnikowym, wtedy kiedy wzmacniacze już są załączone. 10 mV było na lewym kanale, prawy kanał ma 7, tak jak było wcześniej, 8 prawy. Złóżmy to i zróbmy jakiś test.
Dobra, słuchajcie, mam tutaj jakiegoś marnej jakości głośnika do testów. Przekaźniki załączone. Puszczamy muzykę. Kanał prawy i kanał lewy. Także super. Oba kanały grają. Bez żadnych problemów. Dobra, złóżmy to i przejdźmy do podsumowania. Tak więc mamy tutaj taki mały zestawik elementów, które zostały wymienione. 2, 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 kondensatorów w sumie, plus jeden przekaźnik, ponieważ nie podobały mi się jego styki. Powierzchnia tych styków już była taka, no, po przejściach trochę przykopcona, więc pomyślałem, że go po prostu wymienię na nowy. Jak widzieliśmy, wymieniłem 5 kondensatorów w okolicy układu zabezpieczeń. Jeden z nich miał, nie pamiętam, któryś z tych 22 mikrowych miał właśnie 80 mikropojemności, czyli 4 razy więcej praktycznie niż jego wartość nominalna, więc prawdopodobnie on robił robotę taką, że układ zabezpieczeń nie pracował prawidłowo.
Wprowadzał jakieś śmieci do obwodu ten kondensator. No i przez to układ nie załączał przekaźników. Nie mieliśmy wyjścia na głośniki. Początkowo myślałem, że problemem jest brak załączonego obwodu w gnieździe słuchawkowym. Podejrzewałem właśnie, że gniazdo słuchawkowe załącza obwód, zamyka obwód przekaźników wyjściowych na głośniki, ale okazało się, że to nie to. No i po wymianie tych kondensatorów maszyna ruszyła, ruszył nasz wzmacniacz. Także co, naprawa udana, test zrobiony, wszystko śmiga ładnie, nie ma żadnych problemów. Także co, do następnego.